Siema, pokażę wam dzisiaj mój poradnik, jak zagrać w League of Legends. Oczywiście jak się zarejestrować i tym podobne. Skąd pobrać grę oczywiście. Czyli tutaj, tak. Słyszałem, że podobno jak nie ma, jak tutaj się wybierze, to się potem nie można zalogować. Tutaj się wybiera kraj, na którym się gra. Tutaj mam wszystko i polski bierzemy. Zależy, jak kto chce oczywiście. Tutaj można pobrać klienta gry. Wybieramy, który kraj i takie tam. Oczywiście jak się pobierze, to też można zmieniać kraje. Dobra, cofnę. No to już tutaj na stronie wszystko. Linki będą podawane w opisie. A więc jeszcze tutaj jest jedna fajna strona, jak ktoś nie umie robić dobrych, nie umie budować dobrze swoich itemów, żeby być lepszym troszkę, nie wiem, pod względem obrony czy coś takiego, to jest strona, też podam link w opisie. Tutaj możemy sobie wejść, na przykład, nie wiem, wybrać jakiś obrazek postaci, nie wiem, Urgot czy coś takiego. I tutaj jest wszystko opisane, jak grać. Tu najlepiej zawsze najwięcej jak jest procent wybierać. Czym więcej procent, tym lepszy build jest. O, tutaj mamy opisane wszystko. Tu możemy zmieniać na jeszcze jakiś inny build i takie tam. A więc tak, można iść też pod AP lub AD. AP to Ability Power, a AD to Attack Damage, czyli Attack Damage, czyli walimy z ręki, z broni czy coś takiego, a Ability Power to z magii, z czarów. Więcej będziemy z czarów zadawać niż z obrażeń fizycznych, zwykłych takich. No dobra, to na razie to wszystko. Teraz włączę grę, chwila. Kolejka. Poczekamy chwilę. Proszę o wyrozumiałość oczywiście, bo to jest mój pierwszy poradnik. Myślę, że się spodoba. Nie jest najlepszy, ja też nie jestem dobrym graczem, ale wiem, mniej więcej wiem, o co chodzi w grze.
A więc teraz otóż tu jest sklep. Tutaj mamy ilość swojej kasy. Ile zdobyliśmy pieniędzy i za pieniądze dostaje się tylko za walki, które się stacza, na przykład PvP i C. Tu są pieniądze, jak mówiłem. Tutaj mamy pieniądze, ale za te pieniądze się płaci kasą normalną, taką z życia. Tu mamy, ile nam brakuje do levela. Tu mamy swój level. Tu możemy wybrać ikonkę, jaką będą widzieć wszyscy ludzie. Nie wiem, wezmę sobie taki mieczyk. <clears throat> Tutaj mamy swojego gracza, ilość wygranych walk, zabite stwory, zadane straty i takie tam. To są rankingowe. Rankingowych jeszcze nie gram, bo rankingowe walki można grać dopiero od 30 levela. Tu klasyczny Dominion, tego nie gram. Dobra. Czyli teraz tak, tu można zobaczyć historię gier. Tu można zobaczyć swoich bohaterów, jakie są darmowe i ogółem. Tutaj posiadani. No ja tu mam parę postaci, chyba 17 nawet. To są moje postacie. Dobra. Aha, darmowe postacie. Dobra. Byłem chwilę ze dwóch, więc musiałem odłączyć i włączyć jeszcze nagrywanie, więc nie pamiętam zbytnio, co przed chwilą mówiłem. Dobra, czyli tu mam bohaterów. Aha, o wiem, już mi się przypomniało. Dostępne postacie są co 7 dni, czyli w poniedziałek, tak z poniedziałku na wtorek są nowe postacie, 10 nowych postaci darmowych. Tutaj mamy runy. Runy słyszałem, że warto robić dopiero od 30 levela, ale ja tam trochę porobiłem, trochę nie. Na tym się zbytnio nie znam. Specjalizacje. Z tego się robi też tak jakby z tamtych z run, ale to jest coś innego. Tutaj się dodaje, że na przykład dodaje ataku, coś tam skraca. Za dużo nie daje, ale wiadomo, coś daje. Czary, to tutaj możemy na przykład wyczerpanie, takie się używa w grze. Sobie wziąć i na przykład błysk, że przeskakuje, ucieka, coś takiego, awans, na przykład, że awansuje swojego stwora i jest lepszy i zadaje więcej ataku i takie tam.
Aha, dobra, i teraz tak. Żeby grać, no to tutaj naciskamy graj i PvP. PvP to jest z normalnymi ludźmi z kraju. Na przykład możemy grać z kolegami i takie tam. Może być 3 na 3 lub 5 na 5. Dominion to jest w ogóle inny tryb gry. Dobra, razem przeciwko C to można grać z kolegami przeciwko botom, czyli komputerom. Też są różne tryby, dwa, ale tu tylko można grać 5 na 5. Niestandardowa to można grać, no, odchodzić się kiedy chce. Zbytnio nigdy nie odchodzi się z PvP albo C, bo za to dostaje się bana, na przykład zależy, na przykład dostajesz ostrzeżenie, za czwartym ostrzeżeniem dostajesz bana na dzień, potem na dwa, a potem na miesiąc i się ciągnie. No, czyli ja zagram sobie razem przeciwko C, przeciwko botom, klasyczny, początkujący. Znajdź mi członków. Chwilę poczekamy. Znalazłem grę. No ja sobie wybiorę, nie wiem, kogo oni tu wybierają. Weźmy sobie Jaxa.
Do dzieła.
Dobra, i tutaj wybieramy sobie czary, które chcemy. Ja na przykład wezmę sobie, tutaj wszystko jest opisane, jaka poszczególnie umiejętność co daje. Ja wezmę uzdrowienie i co by tu wziąć? Aha, przypływ. Będę dostawał moce, na przykład plus 60 ataku, tam tak. Dobra, zatwierdzamy. Tu wybieramy strony z tych run, co tam wcześniej podawałem i one będą nam dodawały to, co tam napisałem. Dobra. Dobra, i tutaj nam się ładują nasze postacie. Ja jestem tutaj, tu są jacyś sojusznicy, nie wiem, Darius, Draven, Kassadin, Vayne. Dobra. Tu mamy swój ping, chyba każdy wie, nie muszę mówić. Tu mamy, o, tu są komputery, boty. Tu jest Lux, Ani i takie tam. Zaraz zacznę podpalenie, błysk, czyli przeskok taki jakby. Dobra, tu mamy sklep, żeby w niego wejść, klikamy lewym przyciskiem myszy. Oczywiście można też tutaj wchodzić, o, na te pieniążki klikamy. Tutaj mamy ilość swojej kasy, tu mamy swoje przedmioty.
Tu nic nie ma, bo nic nie kupiłem. Dobra, wchodzimy w atak, obrażenia i ja kupuję sobie ostrze do rana, bo robię się na razie pod atak fizyczny.
No, dawaj.
Dobra.
Witaj w Summoner's Rift.
Tutaj możemy robić, że mamy wolną mapkę, możemy sobie jeździć po mapce, ale jak naciśniemy na to oczko jakby, to nam przechodzi od razu do gracza i nie będziemy mogli tak na boki chodzić. Dobra. Tu mamy postacie z naszej drużyny. Ile mają HP, many i tam level. Dobra.
Gotowy do walki.
Zawsze tak, to jest ustawienie. Tu idzie dwóch na tą linię, na mida, na środek idzie jeden zawsze i na dół też idzie dwóch.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Takie rozłożenie.
Niespodzianka, wróciłem.
Zawsze się tego powinno trzymać.
Żart? Ale jak to?
To są nasze wieże, te niebieskie, fioletowe są ich.
Atakowanie mnie to jak walka z cieniami.
Gra polega na tym, żeby jak najszybciej zburzyć wieżę przeciwnika, dotrzeć do inhibitorów, porozwalać. Tutaj rozwalić. Gdy rozwalimy te małe kółeczka za wieżami, tutaj te trzy albo jedną, to od nas wychodzą super stwory, czyli takie silne stwory bardzo.
Pojawiły się stwory.
Dobra, gdy wejdziemy w krzaki, to będziemy niewidoczni, więc jak lepiej uważać na krzaki, żeby nie wejść,
Jak ich dorwę.
Nie mam czasu na bzdury.
bo gdy tak jak teraz to jest z jakimś kolegą tutaj, to gdy ktoś wejdzie, to może niechcący paść, jak dobrze w niego wejdzie combo albo coś takiego.
Zadyma.
Ale to rzadko. Idą nasze już stwory.
Jak ich dorwę.
Zawsze trzeba się chować za stworami, żeby przeciwne stwory nie waliły w nas. O, już przyszła tutaj sobie Lux i Ashe. Kurde, ty, gram trzeci raz już chyba. I są tych samych mam na linii, tych samych, identyczni przeciwnicy.
Zadyma.
No ale cóż, o, dała mi spowolnienie.